It's the corner, deliberately played out here too. Krychowiak! Well, it's a magnificent hit! Poland one, Republic of Ireland nil.
Przystępujemy do dekoracji. Przypominam, w kategorii Open pierwsze miejsce zajęła pani Ewa Kuryń. Duże brawa. I prosimy pana posła o dekorację. Drugie miejsce pani Witczak-Fleischer Agnieszka.
Pan starosta wręcza puchar. Trzecie miejsce pani Barbara Pochranowicz. Pani burmistrz Elżbieta Rybarczyk wręcza puchar. Czwarte miejsce pani Alena Makalowa. Brawa. Pan wójt gminy Drawsko Marek Puszka. Piąte miejsce pani Rozalia Gapska. Puchar wręcza zastępca burmistrza pan Jan Graczyk. Szóste miejsce pani Anna Skrzypczak. I puchar wręcza wójt gminy Czarnków pan Bolesław Chwarścianek, uczestnik dzisiejszego biegu. Duże brawa. Zapraszamy i prosimy pana posła o wręczenie pucharu. Drugie miejsce Artem Kazban, pan starosta powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego wręcza. Trzecie miejsce Maksim Szczanka, pani burmistrz. Czwarte miejsce Ilja Slaweński. Piąte miejsce Dmitrij Iwanenka i szóste miejsce Karol Kazikowski. Przypomnę czas pierwszego zawodnika: jedna godzina pięć minut trzydzieści osiem sekund.